Także cyk i zaraz się tu cały spot zleci. Ram pam pam, witam was na moim kanale i dzisiaj pojedziemy do kościoła. Nie no, a tak na poważnie, witam was na moim kanale, mówi do was Budda z tej strony obiektywu. Dzisiaj zrobimy coś, myślę, że fajnego. Jedziemy na nielegalne wyścigi. To nielegalne brzmi co najmniej, jakby tam kogoś zabijali. Dzisiaj wyścigi są daleko za Krakowem, także pojedziemy tam moim A45 AMG, jako że z niego jestem chyba najbardziej rozpoznawalny i wszystko dla was ogram. Dzisiejszy spot jest przede wszystkim charytatywny dla psów, dlatego wybrałem tą grupę i też dlatego jadę na ten spot. A po drugie jest w klimacie Halloween, więc myślę, że będą fajnie przebrani ludzie, których wam ogramy. Wiem, że będzie dużo takich świecących masek jak z tego filmu Noc Oczyszczenia. Jest mega zimno dzisiaj, chyba minus 2 stopnie, także ja założę kurtkę i możemy zmykać. Wow, poszło szybciej niż myślałem. Dobra, jedźmy w każdym razie. Jedziemy już na spota, byliśmy przed chwilą na stacji, zatankowaliśmy Mesia i w sumie mam dla was challenge. Zgadnijcie w komentarzach, ile miesięcznie średnio wydaję na benzynę. Jedziemy, tak jak mówiłem, daleko za Kraków, jakieś 30-40 km dzisiaj na spota. Zwykle to się dzieje w samym centrum, gdzieś tam Ikea i tak dalej, natomiast dzisiaj jest trochę dalej. Kulturalnie sobie obwodniczką jedziemy, słuchajcie, jak Mesio gada. Redukcja 5000 obrotów. Cyk, cały czas ciągnie. 40. Lecimy. Jesteśmy na zjeździe z autostrady. Dokładnie w tym miejscu, na tym winklu odszedł w pokoju, a właściwie w męczarniach. <laughs> Mój pierwszy samochód. Jeszcze wtedy nie miałem prawa jazdy, nie ja prowadziłem. Troszeczkę za szybki zakręt i bum, prosto w barierki. Dojechaliśmy, masa aut tutaj w ogóle na tej drodze w nocy nie ma ruchu, a chwilowo auto za autem. Chciałem tylko nadmienić na samym początku, zanim jeszcze się tak na dobre zacznie ten materiał, że pewnie wielu z was jeździ na takie spoty i nie jest to dla was coś nowego. I rzeczy, które będę tutaj mówił, będą dla was totalnie oczywiste. Natomiast masa odbiorców jest z innej części Polski, z jakichś mniejszych miejscowości, gdzie nie ma takich spotów, więc to dla nich te takie podstawowe informacje będą się pojawiać. A jeżeli ty jeździsz na spoty i dobrze wiesz, jak to wszystko wygląda, no to po prostu zagryź zęby i zagryź zęby. <laughs> Zaciśnij zęby i będzie wszystko dobrze, bo i tak odcinek moim zdaniem będzie zajebisty.
Dziękujemy całej ekipie, która do nas przyjechała. Przypominam, Budda TV, tutaj macie jego Instagrama, a łapką do góry wjeżdżacie i macie jego YouTube'a.
Patrzcie, ile ludzi się zlazło, to zawsze tak działa, że jak zaczniecie strzelać z wydechu na spocie, to otoczą was ludzie dookoła samochodem, także cyk i zaraz się tu cały spot zleci. A nawet się nie ruszałem samochodem. <laughs>
O, what's up? Polecam kanał Budda TV. Kamerzystę też polecam.
Słuchajcie, tym busem za mną przyjechała ekipa, która z tyłu zrobiła charakteryzację trumny. Chodźcie to obczaić.
Ja z tym chłopem wczoraj piłem. No ale że tak powiem, troszeczkę za bardzo go wepło. No i jest po chłopie, no. Nawet nie wiecie, jak bardzo bym się chciał z nim domu napić kielicha, no ale nie dam rady. Ale był w porządku gościu. Uszanujcie go wszyscy lajkiem i subskrybentem na kanale Buddy.
Stoimy na środku, więc nikt nie może przez nas przejechać. Na następnej miejscówce ćwiartki, czyli to, o czym wam mówiłem, będą wyścigi, czyli A45 wystartuje z paroma innymi samochodami. A Supra nie wystartuje, bo Supra jest pełna karmy dla psów, więc waży z 300 kg.
Pokażemy. Tu macie, mordeczki, całą zawartość dla schroniska, żeby pomóc. Każdego zapraszam do pomocy, do przelania każdego grosza, do kupienia każdej karmy.
Kochani, kochani, najważniejsza informacja właśnie wleciała na apkę.
Zwierzętom w zimie jest naprawdę ciężko, żeby cokolwiek zrobić. Koce, jakiekolwiek produkty proszę kupować.
Jedziemy na kolejną miejscówkę.
Zobaczcie sami.
Ogólnie z ćwiartkami jest tak, że nie ma żadnego toru i tak dalej, więc są organizowane po prostu na ulicy. Tak też jest w tym wypadku. To jest taka strefa przemysłowa koło Krakowa, na której po prostu można stanąć na dwóch pasach. Tutaj nie ma w ogóle ruchu i można się pościgać. Przejedziemy sobie trochę inaczej niż wszyscy, bo każdy stoi w korku. Tutaj dopiero zobaczycie ogrom samochodów, bo to tutaj widać to na takiej otwartej przestrzeni. Także jest się tutaj z kim ścigać.
Pik, pik.
Ten ściga policję. Kolejny ściga policję, no dzień dobry.
Zmieniamy cały czas miejscówki dzisiaj. Zwykle są dwie, max trzy miejscówki za całą noc, to jest wszystko. Natomiast dzisiaj, gdzie nie przejedziemy, to przyjeżdża policja na miejsce w ciągu 5 minut, więc nigdzie nie można się na spokojnie pościgać. Mówimy o tym, żeby na spokojnie się nielegalnie pościgać i w sumie nic dziwnego, że przyjeżdżają. Nasza grupa twierdzi, że taka druga konkurencyjna grupa z Krakowa wzywa tą policję, ta grupa się wypiera. Szczerze mówiąc nie wiem i chyba nie chcę wiedzieć. Teraz jedziemy na ostatnią miejscówkę, na której niby mamy przeczekać i później ma być taka miejscówka, na której już tej policji nie będzie. Jaka będzie sytuacja, to się okaże.
Tak się bawi CNR! Tak się bawi, tak się bawi CNR! Za krótko. Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden!
To było to. Gość nam spalił gumę, zrobiliśmy grupowe zdjęcie na CNR-ze w Krakowie. Do tego wszystkiego druga becia, chociaż druga nie spaliła gumy. O to nam chodziło. O to nam chodziło. Było rondo, było palenie gumy. Tak zasadniczo wyglądają wyścigi uliczne w Krakowie.
Jest Alan w środku? Alan, zapnij pasy! Na to się zgodził? Tak? Dziękuję.
No i kobiety nie potrafią! No i widzisz.
Rodzinny samochód.
Rodzinny samochód. No.
O, tak jest luksus.
Gra. Dziękujemy. Do widzenia. Miłego oglądania kanału.
O, ile dymu! Słuchajcie, za mną w tle kapcia pali BMW jedyneczka, możecie wierzyć lub nie, lecz jest tam silnik 1.6. Ja się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby wbijać na Instagrama, którego nazwa wyświetla wam się teraz u góry ekranu. Pamiętajcie, żeby zostawić tutaj dzwonek. Pamiętajcie, żeby zostawić komentarz. Dajcie mi znać, czy chcecie więcej odcinków z wyścigów ulicznych w Krakowie. Jeżeli tak, to jak najbardziej pojawi się taka seria. Za każdym razem dzieje się praktycznie co innego, co prawda sezon się kończy, ale na pewno będzie jeszcze co ogrywać. Ja się z wami żegnam jak zawsze bananowym życiem. Trzymajcie się mordeczki i do zobaczenia na następnym filmie.